Zależy mi na budowaniu prawdziwych, szczerych, wartościowych relacji razem z Wami. Media społecznościowe są super, ale wierzę i czuję wewnętrznie, że chciałabym tworzyć z Wami wartościowe, bliższe relacje i dzielić się wartościową wiedzą na maksa. Dlatego postanowiłam, że tworzę newsletter. Będzie to przestrzeń, w której będę się dzieliła razem z Wami wiedzą z zakresu psychologii, tego, jak pracuje nasz umysł, pracy z emocjami, a także praktyczne wskazówki, które będziecie mogli wdrożyć w swoje życie, aby zaszła dla Was realna zmiana. Chcę tworzyć ten newsletter z myślą o Was. Dlatego, jeżeli masz ochotę, wejdź na stronę w w w kropka anna bielawska kropka e u, tak jak to widzisz, i zjedź na dół i jest informacja, zapisz się na newsletter, podaj swoje imię, adres e-mail, także zaznacz, że wyrażasz zgodę, a następnie kliknij zapisuję się. Następnie wejdź na swoją pocztę i sprawdź, czy otrzymałaś ode mnie prezent, a prezentem jest e-book sześć wskazówek, jak mądrze i lepiej zarządzać sobą w czasie. To takie proste. Otrzymasz raz w miesiącu ode mnie e-mail właśnie odnośnie pogłębienia Twojego rozwoju osobistego, a także informacje o nowych odcinkach na kanale YouTube, a także jeżeli będę tworzyła programy transformacyjne dla kobiet, że jest możliwość i szansa dołączenia do takiego programu lub skorzystania z sesji indywidualnych. A co najważniejsze, jakie obszary z zakresu psychologii i pracy z emocjami są dla Ciebie najważniejsze? Co byłoby dla Ciebie interesującego przeczytać w takim newsletterze? Znać w komentarzu, a może przy okazji podpowiesz mi super nazwę dla niego.